O tym, dlaczego wybory w Gruzji, a wcześniej referendum w Mołdawii są takie ważne i o tym, co mówią nam o pozycji Rosji, porozmawiamy w dzisiejszym programie Polska, Europa, Świat. Witam i zapraszam. Ja nazywam się Marek Tejchman, a ze mną w studiu Zbigniew Parafianowicz. Cześć, dzień dobry, Zbyszku.
Dzień dobry.
Dlaczego, dlaczego powinniśmy rozmawiać o wyborach w Gruzji i o tym, co dzieje się teraz w Gruzji, ze względu na, cały, na całe Zakaukazie, ale też ze względu na taką układankę, która nas dotyczy?
No Gruzja, Zakaukazie, cała geopolityka Zakaukazia, no to jest coś, co ma bezpośredni wpływ na, na, na kwestie surowcowe, transportu su, su, surowców, na bezpieczeństwo w świata Zachodu, na to w, w jaką stronę pójdzie w Gruzja. No to jest, to, to, to jest sprawa kluczowa od zawsze, w zasadzie od dwudziestu lat, od, od pierwszej kolorowej rewolucji z dwa tysiące trzeciego roku.
Rozmawiamy wa- ro- rozmawiamy wariantowo o tym, co się może dziać w Gruzji, jakie są, co kieruje stronami tego politycznego sporu, jakie są, um, jakie są ich motywy i, i w związku z tym, jaką politykę mogą chcieć realizować.
No, polityka obozu władzy, czyli Bidziny Iwaniszwilego, to jest polityka prodolarowa, czyli przede wszystkim zabezpieczenia jego interesów, które w dużej mierze są zlokalizowane.
Prodolarowa.
Tak, ja, ja nie uważam, że Iwaniszwili co do zasady jest politykiem prorosyjskim. Tak samo jak do końca politykiem prorosyjskim nie był Janukowycz, też był politykiem prodolarowym. Tak samo jak prorosyjskim politykiem nie był oligarcha, który uwłaszczył się na Mołdawii, czyli Wład Płachotniuk. Też był politykiem czy oligarchą prodolarowym. To są reprezentanci opcji, która, której podstawowym celem jest zabezpieczenie własnych interesów. Niestety przekleństwem Gruzji jest to, że Iwaniszwili większość tych interesów ma w Rosji, w związku z czym musi wprowadzić politykę, która jest zbieżna z interesami Kremla, natomiast on jako, jako oligarcha w, no, nie, nie jest w jeden do jednego agentem Putina w, w Gruzji. Jest po prostu człowiekiem, który w, zabezpiecza swoje pieniądze w sposób niekorzystny dla Zachodu.
Zbyszek, Zbyszek, a nie jest tak, że system polityczny Rosji, e, jej interesy są, um, są interesami, które pozwalają jej lepiej wchodzić w deale, lepiej się realizować we współpracy z takimi półoligarchicznymi e, politykami i wspierać takie systemy. Znaczy, Rosja jest też krajem pod, pod wieloma względami wyjątkowym, ale jeżeli chodzi o wskaźnik zróżnicowania w bogactwie, jest też krajem niezwykłym. To znaczy, to jest społeczeństwo, w którym dysproporcja pomiędzy najbogatszymi a najbiedniejszymi jest, jest szokująco duża. I, i, i to jest kraj w związku z tym w jakimś sensie fundamentalnie oligarchiczny i przez to autokratyczny. Może ten system polityczny po prostu jest predestynowany do tego, żeby wspierać takie autokratyczne reżimy.
No zdecydowanie tak. To w, mówimy o sytuacji, w której korupcja czy schemy są metodą utrzymywania w rosyjskiej strefie wpływów. Janukowycz z roku trzynastego czy czternastego był politykiem utrzymywanym w, w, jakby w orbicie rosyjskiej przez szantaż, czyli przez to, co powiedział w Soczi przed szczytem Unia-Ukraina w Wilnie Putin Janukowyczowi, przez szantaż w postaci zagrożenia aneksją Krymu, a z drugiej strony przez danie możliwości dorabiania się w systemie rodzinnym. Zobacz, system Janukowycza, czy, ale też do pewnego stopnia Płachotniuka i Iwaniszwilego w jakimś sensie koresponduje z tym, jak jest rządzona Rosja. Rosja jest rządzona systemem klanowym, w którym jest osoba numer jeden, prezydent i klan rodzinny Putina i klany też albo rodzinne, albo branżowe, które funkcjonują w oparciu o uwłaszczanie się na majątku państwowym, czy też korzystaniu na zasobach, które są wydobywane przez prywatne firmy wojskowe w, w Afryce subsaharyjskiej.
Tylko że wiesz,
To, to jest jeden z modeli w, współpracy pomiędzy Kremlem a państwami, które w rozumieniu Kremla powinny pozostać w strefie wpływów rosyjskiej. Jakby tworzenie pewnego modelu biznesowego, który jest modelem nieprzejrzystym i dalekim od tego.
czy w jakimś sensie Moskwa nadal jest w pewnym sensie eksporterem pewnej ideologii.
No tak, tak, te, te, tak jest w, w rzeczy samej. I to nie da się tego skwitować prostym modelem, prostą tezą. To, o czym pisze dzisiaj Michał Potocki w swoim komentarzu w Dzienniku Gazecie Prawnej, nie da się tego skwitować pojęciem waty, czyli że jest jakaś banda w, w niemądrych ludzi, którzy głosują na ugrupowanie w Iwaniszwilego w, i, i należy ich traktować z wielkim dystansem i podejrzliwością. Gruzja, przypadek, o którym mówimy, przypadek gruziński jest przede wszystkim przykładem polaryzacji ogromnej, w której jest rzeczywiście ten czterdziestoparoprocentowy elektorat prozachodni, ale też jest ogromny admin resurs, który wykorzystuje Iwaniszwili do tego, żeby budować poparcie dla swojego, dla tego elektoratu, który nie jest prorosyjski, ale kieruje się zasadą oby nie było wojny, czyli takim postulatem jakiejś takiej małej stabilizacji, domniemanej czy też wyobrażonej małej stabilizacji konserwatyzmu, niechęci do tego, co określają mianem gejropy, czyli całego tego zepsucia i degeneracji, którą, o której mówi Iwaniszwili, mówiąc o, o świecie Zachodu. I to jest fakt, to jest, to, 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 to jest rzeczywistość w Gruzji. Zresztą też Zachód, który Unia Europejska, która komentuje wynik wyborów w Gruzji, mówi przede wszystkim o adminresursie i o polaryzacji.
To, to pozwól, że ja zacytuję ten komentarz, który przywołałeś, który jest w poniedziałkowym wydaniu Dziennika Gazety Prawnej. Jak zawsze Bardzo fajne komentarze Michała Potockiego, bardzo, bardzo sensowne. Zanim spojrzymy z wyższością na Gruzinów i Mołdawian, którzy w przynajmniej czterdziestu procentach wciąż głosują na partie, które swoje wielowątkowe powiązania z Kremlem pudrują hasłami o tym, że nie wszystko jest takie jednoznaczne, że to nie nasza wojna, że trzeba pamiętać o tradycyjnych wartościach w kontrze do zgnilizny płynącej z zachodu. Przypomnijmy sobie o belce we własnym, unijnym oku. Systemowej różnicy między hasłami głoszonymi przez Gruzińskie Marzenie, a tymi, którymi szermuje Sara Wagenknecht czy Alternatywa dla Niemiec, nie ma. Podobnie jak nie ma wielkiej różnicy, jeśli spojrzy się na istotę ich powiązań z Moskwą, a liczba głosów oddawanych na takie partie w Gruzji i w dawnym N R D jest całkiem podobna. No właśnie, i tytuł komentarza Michała jest Rosja nigdzie nie zniknęła. On wraca do takiego poczucia, że po, po, po lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku była taka teza, że Rosja jest zbankrutowana, a my jesteśmy po szczycie w Kazaniu, który część komentatorów określa jako, jako taki szczyt, który pokazał Rosjanom i światu, że Rosja nie jest izolowana. Czy wybory w Gruzji, czy ten szczyt rzeczywiście, rzeczywiście to pokazuje?
Słuchaj, no Rosja ma ciągle biurokrację i ciągle ma dyplomację. Ciągle jest podmiotem, który w zasadzie po otrząśnięciu się z tego szoku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, bo to jednak ten, ta pierwsza faza wojny była jej porażką. W, w wymiarze lądowym po prostu Rosja poległa, Putin i Szojgu się skompromitowali, ale po otrząśnięciu się z tego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, po zbudowaniu linii Surowikina, po umocnieniu tego, co zostało zdobyte na Ukrainie, Rosja przystąpiła do budowania całej sieci sojuszy na świecie. Nie z Zachodem, ale z globalnym południem, czy też jak takiego ustawiania się w relacji do Chin, tak żeby to była pozycja jak najmniej niekorzystna dla Kremla, no bo mimo wszystko Rosjanie pozostają w pozycji mniejszego partnera, który jest wykorzystywany przez Pekin, realizując zakupy surowców energetycznych po cenach promocyjnych, mówiąc najdelikatniej, od, od Rosjan. Ale mimo wszystko ten szczyt w Kazaniu, o którym mówiłeś, on nie dał Rosjanom jednoznacznego przyznania, że zostaną wykorzystane pojęcia promowane przez Rosję przy negocjowaniu rozejmu z Ukrainą, ale z drugiej strony no, pokazuje, że Rosja nie jest w izolacji.
Ona jest nieizolowana, ale nie wspierana, tak?
Dokładnie. Tak, zgadza się. No każdy z tych krajów, który pojechał do Kazania, czy wyraził wolę do tego, żeby jakoś do Rosji się przytulić, ma swoje interesy, które próbuje realizować w, w relacjach z Rosją. W, no i w, w tym budowaniu z, z BRICS-ów jakiejś takiej alternatywy dla, z jednej strony w, dla świata zachodu, a z drugiej dla jednostronnej dominacji Chin.
Zbyszek, powiedziałeś politycy prodolarowi o Janukowyczu, o, o Władu Pachotniku, o, mm, o Bidzinie, mm, o, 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 o przywódcy Gruzińskiego Marzenia, czyli o Bidzinie Iwaniszwilim, ale ich przeciwnicy, Zełenski, Maja Sandu czy, czy, czy Saakaszwili, no to nie są jednoznaczni demokraci, jeżeli chodzi o, o, o track record i, i też jak gdyby to nie są kraje, które w stu procentach poradziły sobie z, z korupcją na przykład.
Jeśli chodzi o Sandu, to w, wydaje się być politykiem najmniej uwikłanym w, w brudy, choć jak zaczniemy wchodzić w detale Landromatu, czyli tego wielkiego przekrętu, gdzie z systemu bankowego Mołdawii wyprowadzono ogromne sumy pieniędzy, doprowadzając państwo w zasadzie na skraj w kompromitacji, jeśli chodzi o wiarygodność systemu bankowego, no to też znajdziemy te linki pomiędzy, pomiędzy politykami wokół Sandu a Płatonem, który, w oligarchą, który był uwikłany w całą tą schemę. Ale jeżeli chodzi o Gruzinów, no to przygotowując się do tego programu, jakby podstawowym problemem opozycji gruzińskiej, która dziś wieczorem najprawdopodobniej spróbuje wyjść na ulicę, zobaczymy, jaka będzie skala tych protestów, na, nasza korespondentka Karolina Wójcicka będzie relacjonowała te, te, te wydarzenia na bieżąco. Natomiast
Do tych protestów wezwała, przypomnijmy, pani prezydent Gruzji, e, która, która wezwała do tego, żeby wyjść i protestować przeciwko e, zwycięstwu przez partię Bidziny Iwaniszwiliego.
sama Zurabiszwili jest raczej właśnie z Ligi Sandu, czyli z tych osób najmniej uwikłanych w brudy prywatyzacyjne, czy też uwłaszczaniu się na państwa, na państwie, ale jeżeli już mówimy o Saakaszwilim, który też ze szpitala więziennego nagrał swój apel do obywateli, czy też do polityków, żeby nie przyjmowali mandatów, które zdobyli w tych wyborach, które on uznał za sfałszowane, sam Saakaszwili siedzi w więzieniu między innymi za spacyfikowanie protestów w dwa tysiące siódmym roku. Tam było pięćset osób rannych w wyniku użycia broni gładkolufowej. To był pięćdziesięciotysięczny protest. Warto pamiętać o tym, że on wtedy zamknął opozycyjną telewizję Imedi, która w, przestała istnieć. W ten pieniądze po prostu w, zawłaszczono właściciela telewizji, w oligarchii, właściciela telewizji Imedi. Także to wpływa na jednak możliwości pod, podważania wiarygodności ruchów opozycyjnych w Gruzji. Tak jak mówiłem, Zurabiszwili, pani prezydent, w, w tym gronie ludzi prodolarowych raczej nie funkcjonuje. To jest w arystokratka wywodząca się z bardzo dobrej gruzińskiej rodziny.
Była francuska dyplomatka.
Ona szła do M S Z-u gruzińskiego po rewolucji róż w dwa tysiące trzecim czwartym roku z Ministerstwa Spraw Zagranicznych Francji. Ona wychodziła...
Spójrzmy, spójrzmy na zdjęcia bohaterów tych wydarzeń, panią prezydent Gruzji i tak, to jest...
Tak, to jest, ona, ona poszła do M S Z-u gruzińskiego z Quai d'Orsay, czyli z M S Z-u francuskiego prosto, dysponując paszportem francuskim wtedy. Jej zostało czterdzieści pięć dni na stanowisku prezydenta, także ona też walczy o swoją polityczną przyszłość. Kolejna głowa państwa zostanie wybrana w Gruzji w wyborach pośrednich, czyli przez parlament, który jest zdominowany.
A myślisz, że Bidzina Iwaniszwili, spójrzmy na niego, będzie będzie tym politykiem, który będzie chciał zajmować jakiekolwiek stanowisko? Nie, on, on, on jest zawsze z tyłu.
Nie, to jest, to jest, to, to jest system rządów personalistycznych, w których cały ten projekt polityczny kierowany przez oligarchę może być skutecznie zarządzany z tylnego siedzenia. W te, w, oni mają osiemdziesiąt dziewięć głosów w, według tych wyników, które zostały podane w, wczoraj wieczorem, dziś potwierdzone. To wystarczy do tego, żeby wybrać poprzez parlament za czterdzieści pięć dni swojego prezydenta i zdobyć pełnię władzy tak naprawdę w państwie, czyli krótko mówiąc, nie będzie już osoby, która będzie mogła zawetować ustawę, o, po, potencjalną ustawę o agentach zagranicznych, coś, co będzie miało wymiar taki jak ustawa o agentach zagranicznych, czyli w Iwaniszwili najprawdopodobniej idzie po pełnię władzy w Gruzji i najprawdopodobniej będzie budował z tego kraju, będzie próbował lawirować pomiędzy wschodem a zachodem, a w przyszłości najprawdopodobniej przegra, bo żadne z państw, ten model szukania wektorów w polityce zagranicznej przez państwa, które są w, w sąsiedztwie Rosji, on wcześniej czy później musi zbankrutować.
Spójrzmy na mapę Zakaukazia, bo za- zaczęliśmy od tego stwierdzenia, że te wybory są bardzo ważne z punktu widzenia całej układanki, ale, ale czy, czy nie jest tak trochę, Zbyszek, że tam w jakimś sensie sytuacja jest poukładana, dlatego że władze Azerbejdżanu są stabilne i jakby samodzielne też w tym sensie, że oprócz tego, że mają pieniądze i mają za sobą polityczny sukces, mają też konkretnych sojuszników relatywnie blisko. Mają Turcję, mają e, związki bezpieczeństwa z Izraelem. E, e, Gruzja jest w tej sytuacji właśnie, w której jest, no, a Armenia jest e, po przegranej wojnie, po przegranym serii starć tak naprawdę z, z, z Azerbejdżanem i to ona jest kluczowa, to znaczy to być może e, zwycięstwo w Gruzji może doprowadzić do tego, że jakikolwiek zwrot prozachodni w Armenii jest niemożliwy i jakikolwiek, jakikolwiek utrzymywanie tego kursu na dystansowanie się do Rosji będzie niemożliwe.
Ja nie uważam, że system rządów personalistycznych o, w oparciu o opcję prodolarową, czyli budowaniu takiego wertykala prodolarowego, jest stabilny. To jest mit. To jest coś, co próbowano przetestować na Ukrainie w czasach Janukowycza, czyli no, mamy przywódcę, który kontroluje system władzy, kradnie, ale deklaruje jakąś tam opcję lawirowania między wschodem a zachodem. Jednak ta masa krytyczna ludzi, którzy nie akceptują tego stylu rządzenia, jest zbyt duża, również w Gruzji. Dzisiaj zobaczymy wieczorem, jaka jest skala protestów, czy będą długotrwałe, czy ludzie są zdeterminowani do tego, żeby być na ulicy.
Ale zakładasz, że nawet jeżeli uda się przejąć pełnię władzy gruzińskiemu marzeniu, to to nie będzie system długotrwale stabilny.
Nie będzie stabilny z racji tego, że powyżej czterdziestu procent elektoratu głosującego w, Gruzinów głosujących w tych wyborach kwestionuje model w Bidziny Iwaniszwilego i najprawdopodobniej dziś wyjdzie na ulicę. Zobaczymy, jak będzie to długotrwałe, czy w, w, obecna władza zdecyduje się na użycie siły, czyli siłowe rozpędzenie tych protestów, jeżeli będą długotrwałe, i co z tego wyniknie, bo wariantem tak naprawdę finalnym w, w tych protestach, który jest rozważany przez analityków, również an, analityków Ośrodka Studiów Wschodnich, w, w, między innymi przez no, wybitnego analityka tego ośrodka i znawcę Kaukazu, pana Góreckiego, to jest scenariusz, w którym dopuszcza się interwencję rosyjską ponowną w Gruzji, jeżeli ta niestabilność będzie się utrzymywała albo dojdzie do jakichś gwałtownych zamieszek pomiędzy obecną władzą.
A, a Rosja ma, Rosja ma zdolność do tego, żeby dokonać interwencji na
Absolutnie tak, absolutnie tak. Kontroluje i Abchazję, i Osetię Południową. W zasadzie Rosja gra w, w, w Gruzji o usankcjonowanie. O, Rosja, mam wrażenie, chce pójść w Gruzji drogą w Azerbejdżanu w, w Górskim Karabachu. Krótko mówiąc, to też przeszło trochę bez echa w związku z wojną w, na, na Ukrainie, ale Azerbejdżanowi udało się usankcjonować nowy model rozwiązywania zamrożonych konfliktów, czyli krótko mówiąc udało mu się w, usankcjonować aneksję w, z poparciem partnerów zagranicznych po wojnie ane, w aneksję. Jeśli chodzi o Gruzję, no mamy dwa, dwa, dwie republiki separatystyczne, które Rosja jest jak najbardziej zainteresowana usankcjonowaniem ich wchłonięcia, krótko mówiąc, tak, stworzenia z nich podmiotów, które będą po prostu pod kontrolą Kremla jako albo niezależne.
Abchazja i Południowa Osetia. A wyobrażasz sobie aneksję, przyłączenie ich jako kolejnych regionów do federacji?
Nie, Niewykluczone, że, że aneksja jeden do jednego Rosji może się w tym momencie nie opłacać, ale rozwiązywanie tych konfliktów w kierunku usamodzielniania tych podmiotów, zdobywania dla nich poparcia tego globalnego południa, czy też tych wszystkich sojuszników, którzy Rosję wspierają w, albo są neutralni w przypadku polityki wobec Ukrainy, to potencjalnie ma ogromne konsekwencje w, w międzynarodowe i dla Ukrainy, i dla Polski, i dla wszystkich tych, którzy obawiają się stosowania właśnie tych metod naciskowych na, i wymuszania rozwiązań, które aprobują po prostu legalizowanie separatyzmu.
A, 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 co, a co z interesami Turcji i Iranu tam? Trochę, trochę zmierzamy jakby w, w stronę drugiego z naszych tematów, czyli tematu bliskowschodniego, ale jaki jest i może być stosunek Turcji, jaka może być też gotowość Iranu do tego, żeby być junior partnerem tam Rosji, jeżeli w ogóle o, o nim można tak mówić, tak? Bo ja nie, nie jestem, nie jestem pewien, jak kto jest junior, a kto senior w tym, w tej relacji.
No właśnie. To, to jest dobre pytanie. Jeśli chodzi o Turcję, no to ona wszystkie państwa, które kulturowo są jej bliskie, przede wszystkim Azerbejdżan, prób, no próbuje do swojej strefy wpływów wciągać i popierać. Przecież wiesz, no Azerbejdżan nie kupił, nie, nie stworzył broni sam, za pomocą której wygrał w wojnę. On kupił tą broń w Turcji. Turcja jest państwem, które jest największym zwycięzcą tak naprawdę tego, co wydarzyło się na południowym Kaukazie. Jeśli chodzi o Azerbejdżan, to też jest w ogóle gra bardzo taka wielowahadłowa, bo Azerbejdżan dzierżawi Izraelowi bazę na południu kraju, taką, w której Izraela nie ma, maszyn izraelskich nie ma, ale potencjalnie bazę, w której można zaopatrywać w paliwo samoloty F trzydzieści pięć w przypadku długotrwałych nalotów na Iran. Także to pokazuje, jak ta gra jest wieloaspektowa, złożona i, i Azerbejdżan, to, prowadząc tą grę wieloaspektowo, wypracował sobie odpowiednią masę krytyczną do tego, żeby w model rozwiązania zamrożonego konfliktu załatwić po swojemu, zgodnie ze swoimi narodowymi interesami. I do tego samego najprawdopodobniej będzie dążyła Rosja w odniesieniu do Gruzji, do tego, żeby ten zamrożone konflikty rozwiązać jak najbardziej po myśli, ale już bez wchodzenia w wielkie starcie ze światem Zachodu czy ze światem w ogóle.
No to, no to naturalnie przejdźmy do tego Bliskiego Wschodu, o którym mówiłem. Mamy za sobą atak Izraela na, na Iran. Mamy trwającą operację wojskową I D F i izraelskiej armii w południowym Libanie. Takie zdanie, które przebija się we wszystkich depeszach agencyjnych po tym ataku izraelskim, że żaden z, żadna instalacja związana z produkcją ropy naftowej, wydobyciem ropy naftowej i gazu ziemnego nie została zaatakowana w tym ataku. We wtorkowym wydaniu Dziennika Gazety Prawnej będzie fantastyczny tekst o tym, że być może ropa przez długi czas nie przekroczy już ceny stu dolarów za baryłkę, dlatego że jakby strukturalnie idziemy w stronę modelu, w którym ona będzie relatywnie, relatywnie tania, czyli tańsza od stu dolarów za baryłkę. Spójrzmy na, na Bliski Wschód i jakby powiedz mi, co oznaczają te, co oznaczają, te, co oznacza ta ograniczoność ataku.
Netanyahu nie może postępować nieracjonalnie. Nie może na tydzień czy półtorej tygodnia przed wyborami w Stanach Zjednoczonych doprowadzić do gwałtownych zmian na rynku ropy naftowej czy też wzrostu cen paliw na świecie. To jest ten argument jakiś czas temu podnosili też Amerykanie w odniesieniu do ataków ukraińskich na rafinerie w, w Rosji. Sullivan wprost powiedział w, na początku tego roku, że Amerykanie w roku kampanijnym, w roku wyborczym nie życzą sobie wielkiego zachwiania cenami ropy poprzez ataki na rosyjskie rafinerie. Najprawdopodobniej podobny komunikat usłyszał Netanyahu, że może przeginać w, do pewnego stopnia, ale w ostatnim ty- kluczowym tygodniu wyborczym najprawdopodobniej zasugerowano mu, żeby się powstrzymał przed takim rozwiązaniem, które zachwieje cenami paliw na świecie. Chociaż ja uważam, że ten Bo kryptonim tej operacji to był Dzień Nawrócenia, Dzień Skruchy, nawrócenia kogoś, kto postępuje niewłaściwie, czyli Iranu w rozumieniu izraelskiej machiny wojennej. To uderzenie na cele militarne, ono było bardzo sensowne, bo nie, nie, nie było to uderzenie w cele na pustyni, gdzie nic nie było. Wypisałem sobie przed naszym dzisiejszym programem, co, co udało się zniszczyć w Izraelowi w czasie tego czterogodzinnego ataku. To było dwadzieścia celów. Głównie dotyczyło to zestawów obrony przeciwlotniczej, dronów, z, z, gdzie, z miejsc, gdzie składowano drony, czy też fabryk broni w irańskiej, ale też na przykład dostarczonych przez Chińczyków mikserów, do, które służą do tego, żeby tworzyć paliwo do po, pocisków rakietowych. No i w, trzy baterie S trzysta poszły w, w piach pustyni w irańskiej. To jest dużo. Zestawy S trzysta są istotne z punktu widzenia obrony powietrznej irańskiej. Nie udało się zniszczyć tych zestawów nowocześniejszych, czyli S czterysta, ale mimo wszystko no te, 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 cała dostawa tych mikserów, które służą do produkcji paliwa rakietowego, została w, zniszczona przez Izrael. Także mimo nieatakowania instalacji nuklearnych czy rafinerii, udało się re-, realnie obniżyć potencjał militarny Iranu. Nie oczywiście w znaczeniu jakimś radykalnym. To nie spowodowało, że Iran przestał być regionalnym graczem na, w, na Bliskim Wschodzie, ale mimo wszystko mam wrażenie, że te ataki izraelskie są bardziej skalkulowane, bardziej racjonalne niż to, co, to, co robi, co, to, co prezentuje Iran przeciwko Izraelowi w swoich atakach.
Ale czy to, czy to może oznaczać według ciebie, że idziemy w stronę jakiejś próby deeskalacji?
Taka teza istnieje w analizowaniu tego, co dzieje się na Bliskim Wschodzie, natomiast ja mam wrażenie, że mimo wszystko to napięcie, które jest między Teheranem a Jerozolimą, czy też te dwa fronty otwarte, północny w Libanie i południowy w Gazie, one nie pozwalają jednoznacznie stwierdzić, że obie strony racjonalnie dążą do, do deeskalacji. To jest wojna, na której jeden nieostrożny ruch może doprowadzić do posypania się całej tej konstrukcji, która sugeruje, że obie strony zarządzają tym ryzykiem w sposób racjonalny. To jest, jest tyle napięcia pomiędzy Teheranem a Jerozolimą, że jeden niewłaściwy pocisk i możemy być w, w przededniu poważnej konfrontacji pomiędzy obydwoma państwami.
No wiesz, no wiesz, poza tym wszyscy czekają tak naprawdę na to, co wydarzy się piątego listopada w Stanach Zjednoczonych. Znaczy, wydaje się, jakby trend jest taki, że, że Trump idzie na prezydenta. Tak, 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 tak się wydaje, jak się patrzy na sondaże i na to, w którą stronę się one rozwijają. Ale, ale trzeba poczekać na rozstrzygnięcie, bo ono będzie miało fundamentalne znaczenie, dla, szczególnie dla Bliskiego Wschodu. Tak swoją drogą, ostatnie pytanie. Uważasz, że istnieje opcja takiego dealu, w którym, w którym Trump jakoś przekonuje Rosję do tego, żeby odsunęła się od Iranu, żeby łatwiej było Izraelowi poradzić sobie właśnie z Iranem, a jednocześnie w związku z tym sam daje więcej przestrzeni Rosjanom tutaj u nas w Europie Środkowej. To, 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 to pytanie mi się nie podoba, dlatego że ono zakłada niesamodzielność Iranu. Takie, takie myślenie o tym, że Rosja jest właśnie silniejsza, a Iran jest słabszy. Taki, a, a i Iran, i Arabia Saudyjska to są kraje, które są w stu procentach samodzielne, jeżeli chodzi o swoją politykę.
No tak, to prawda. Suwerenne w produkcji broni i suwerenne w decyzjach, które podejmują, inspirując swoich proxy do tego, żeby...
To Rosja jest po prośbie w Teheranie, a nie
Teraz, teraz tak, ale jeśli chodzi o Trumpa, no ja się obawiam tego okresu bezkrólewia tak naprawdę w Stanach Zjednoczonych, czyli do stycznia i w ogóle jeżeli na przykład wynik wyborczy będzie oscylował w granicy błędu statystycznego, to obawiam się tego, że po prostu któraś ze stron będzie kwestionowała ten wynik, szczególnie Trump, i że po prostu zmaksymalizuje ten wariant marszu na Kapitol i, i, i zakwestionuje ten wynik, co, co, co spowoduje, że gracze, którzy chcą dużo uzyskać w wyniku gwałtownej zmiany, czyli Izrael i Rosja, będą zachęcone do tego, żeby postąpić radykalnie w odniesieniu na przykład do Ukrainy czy do, czy, czy do Iranu.
do stycznia, lutego.
To jest, to jest wariant, którego się obawiam po, w, po wyborach w Stanach Zjednoczonych.
Wiesz, ja, ja mam wrażenie, Zbyszek, że ja, ja, mi się wydaje raczej, że wygra Trump, ale to wcale nie oznacza braku niestabilności po wyborach, bo siły demokracji i postępu czasem mam wrażenie, że mają problem z zaakceptowaniem demokratycznych wyborów.
Kamala Harris już nazwała Trumpa faszystą, także z granicą jest już tylko niebo, jeśli chodzi o mówienie, w, używanie nieadekwatnych pojęć w stosunku do rywali wyborczych.
Słowa, słowa, słowa nic nie kosztują, szczególnie wobec polityków, którzy uzyskują e, mil...
Czyli Trump jest jakby w lidze Zełenskiego tak naprawdę, bo faszystą Zełenskiego nazywa Putin, także obydwaj są faszystami.
Ale to wiesz, że teraz Kamale z Władimirem.
No tak, ale no, no trudno, no niestety takie, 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 takie słowa padły, także i Trump, i,
Słowa polityków ostatnio nic nie kosztują, ale, ale też najbliższe sześć miesięcy może być bardzo niebezpieczne, a, a też jak się rozmawia z takim polskim deep state'em, tak swoją drogą, to, to widać, że oni są najbardziej nerwowi, jeżeli chodzi o zimę naszą. Styczeń, luty dwa tysiące dwudziesty piąty ma być, ma być specyficznym czasem. Zobaczymy. Zbigniew Parafianowicz, bardzo, bardzo dziękuję.
i Marek Tejchman.
To był program Polska, Europa, Świat. Widzimy się za tydzień.